Witam wszystkich na moim kanale Nairam C N C. W dzisiejszym odcinku frezarka, grawerka, laser, mini C N C trzydzieści osiemnaście Pro. Życzę miłego oglądania. Na samym początku chciałbym, e, powiedzieć, że frezarkę dostałem za darmo. Po prostu mam ją przetestować, napisać małą recenzję. Ale nie ma to najmniejszego wpływu na informacje, które będę starał się Wam przekazać. Plusy, minusy to po prostu moje zdanie. A to powinno Wam chociaż trochę pomóc, e, w decyzji, czy kupić taką frezarkę, czy nie. Jak widać na filmie, cała frezarka jest bardzo solidnie spakowana, doszła do mnie bez żadnych uszkodzeń i tu jest już mały plus dla producenta. Wszystko, co jest nam potrzebne do skręcania naszej frezarki, zostało dołączone przez producenta do naszego zestawu. Jedynie te klucze imbusowe, które są dołączone do zestawu, nie są najlepszej jakości. Te małe klucze na te małe śrubki nie wytrzymały mi całego składania, ale może być, że to po prostu moja wina i, i trochę przesadziłem z dokręcaniem tych małych śrubeczek. Ten widoczny moduł lasera przykręcamy, czy też przyklejamy na profil aluminiowy. Nie ma tego zaznaczonego nigdzie w instrukcji. Parametry frezarki. Oprogramowanie sterujące to G R B L. Konstrukcja: profil aluminiowy plus bakelit o grubości dziesięć milimetrów. Obszar roboczy trzysta razy sto osiemdziesiąt razy czterdzieści milimetrów. Rozmiar całej frezarki czterysta razy trzysta trzydzieści razy dwieście czterdzieści milimetrów. Oczywiście musimy tutaj dodać wystające silniki i te kółeczka, czy też pokrętła. Wrzeciono frezarki jest zasilane dwadzieścia cztery wolty, dziesięć tysięcy obrotów. Napędy frezarki, silniki krokowe jeden przecinek trzy ampera, zero przecinek dwadzieścia pięć niutonometrów. Laser o mocy pięć przecinek pięć watów. Oczywiście jak uwierzymy w to, co tam jest napisane. Niestety nie da się tego jakoś sprawdzić. Jako prowadnicę zastosowano tutaj wałki o grubości dziesięć milimetrów. Napęd silników krokowych jest przenoszony przez śruby z gwintem trapezowym. Mocowanie w silniku frezującym to mocowanie E R jedenaście i możemy używać tam frezów od jednego do siedmiu milimetrów. Frezarka połączona jest z komputerem przez kabel U S B. Obsługiwane systemy to Windows X P, Windows siedem, Windows osiem i Windows dziesięć.
A na koniec mała ocena frezarki trzydzieści osiemnaście Pro, oczywiście z mojego punktu widzenia. E, może zacznijmy od plusów. No, cała konstrukcja wygląda bardzo stabilnie. Po dokładnym dokręceniu nie ma żadnych wyczuwalnych luzów. Jedynie co mi się tutaj nie podoba, to jest e, ta oś Z. Te wałki dziesięć milimetrów moim zdaniem są niestety za, za cienkie. Myślę, że dałoby się to tanim kosztem zmienić i konstrukcja byłaby o wiele bardziej stabilna. Widziałem na filmikach, że dużo osób miało problemy w poprzedniej wersji z biciem tego silnika frezującego. U mnie jest to prawie niezauważalne. No i nie ma tutaj żadnych wibracji w czasie frezowania, także myślę, że to leci dość równo. Co do frezów, które tutaj zostały dołączone do zestawu, no wiadomo, nie są to jakieś drogie frezy, ale wystarczy na początek, tym bardziej, że dla początkujących nie, nie polecam żadnych drogich frezów, bo i tak albo się to połamie, albo przy doborze złych parametrów i tak się szybko stępią. Także jak najbardziej można to używać tutaj dalej. Bardzo dużym plusem jest tutaj, że możemy się połączyć z darmowym programem Estlcam. Ta wersja jest darmowa, no ale po czasie, z tego co widzę, za każdym załączeniem programu, program opóźnia się tam o dziesięć, jedenaście, dwanaście sekund. Ale myślę, że na początek do, do naszych prób wystarczy jak najbardziej i warto go wypróbować. Link do programu dołączę oczywiście w opisie. Oś Z w całym naszym zestawie była już w pełni poskładana. Na pewno zaoszczędzi nam to dużo czasu i myślenia. Co do minusów tej maszyny, szczerze mówiąc, jak to wszystko widziałem w tym kartonie, jeszcze nie rozpakowany, nie umiałem się do tego wszystkiego przekonać. Tym bardziej, że robiłem frezarkę sam, koszt był trzydzieści pięć tysięcy, efekty widać na moich filmikach. No ale jak tutaj porównywać trzydzieści pięć tysięcy do tysiąca? No nie ma w ogóle z takimi porównaniami co zaczynać.
Ale jeden z minusów, myślę, to są te wałki dziesięć milimetrów. Mogli tutaj dać co najmniej, co najmniej szesnaście milimetrów. E, dużo bardziej by to było stabilne i na pewno efekty frezowania byłyby bardziej zadowalające. Te wyłączniki krańcowe też mogły być już dołączone do zestawu, tym bardziej, że koszty to są naprawdę śmieszne pieniądze. Mogli dołożyć do tego okablowanie, wyłączniki krańcowe, ułatwiłoby to na pewno dużo pracy. Śruby, które zostały tutaj dołączone do tego zestawu, częściowo są za krótkie. Trzeba uważać z dociąganiem, za-, dociągniemy to wszystko za mocno i po prostu gwint się zerwie. Dłuższe śruby, dłuższe gwinty i na pewno by to dłużej i mocniej trzymało. No a na koniec małe podsumowanie z mojego punktu widzenia. E, czy mogę polecić tą frezarkę? Oczywiście polecam. Polecam ją dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z C N C. Można się na tym fajnie nauczyć, nawet jak będziecie swoją frezarkę budować, już tutaj przy tej małej frezarce zauważycie, gdzie można by było coś poprawić, a tym samym uniknąć niepotrzebnych kosztów. Maszyna jest bardzo mała, zgrabna, możemy bezproblemowo postawić sobie ją na biurku. Wiadomo, będzie trochę kurzu, trochę pyłu, ale z laserem bym uważał. Wiadomo, e, tutaj będzie na pewno nieprzyjemny zapach w czasie grawerowania, tym bardziej w czasie wycinania. Nie jest to laser przeznaczony do, do szybkiej jakiejś produkcji, no ale widać po filmikach moich, czy też na YouTubie jest tego bardzo dużo. Z takim laserem można już, e, bardzo fajnie grawerować i też mogę jak najbardziej polecić. Ta frezarka na pewno dobrze będzie się sprawowała w miękkich materiałach, takie jak lite drewno, sklejka, tworzywa sztuczne. Nie polecam tego do wycinania jakichś tam twardszych materiałów, czy też aluminium. Aluminium na pewno będzie się fajnie grawerowało, no ale do reszty prac, e, w twardych materiałach po prostu szkoda maszyny. Na pewno da się to tam jakoś, e, przefrezować, ale nie widzę sensu tego. I to wszystko na temat tej małej frezarki trzydzieści osiemnaście Pro. Mam nadzieję, że filmik się chociaż trochę podobał. Jeśli tak, subskrybuj kanał, nie przegapisz żadnego na-, następnego filmiku. Zostaw łapę w górę, a to na pewno będzie motywowało do dalszych informacji, dalszych filmików. Pozdrawiam wszystkich oglądających nairam C N C.